Cześć, witam Was w kolejnym odcinku unboxingu. Jak widzicie, lokomotywa Piko, znacie z tytułu, wiecie, o co chodzi. Jest to reedycja siódemki lokomotywy EU07 w malowaniu PKP Intercity, a konkretnie model lokomotywy EU07 343. Dlaczego to pokazuję, mimo że już siódemka była, w zasadzie dwie nawet były, a może nawet i więcej, było porównanie siódemek też, znaczy prezentacja wszystkich siódemek. Ano dlatego, że no powiedzmy, że będę tendencyjny teraz i odniosę się do tego, co tu gruchnęło w internecie, że nowa technologia wykonania lokomotyw firmy Piko i że dno beznadziejne, zejście na psy i tak dalej. No to zobaczmy. Żeby specjalnie się nie roztkliwiać tutaj nad pudełkiem i tak dalej. Wszystko jest tu standardowo, jak to ostatnio Piko pakuje. I proszę bardzo, oto sam model. Ja od razu powiem, że kręcę już drugi raz ten film. To nie to, że pierwszy nie wyszedł. Otóż pierwszy wyszedł i sobie poszedł. Niechcący go skasowałem z kamery, uprzednio nie zgrywając pliku na dysk. No niestety mój błąd. Kręcę to drugi raz, stąd na przykład już mam za sobą tą jedną prezentację. Mało tego, również mam za sobą założenie dekodera. Lokomotywa posiada już założony dekoder. Dobrze, obejrzyjmy. Od razu powiem, o co chodzi osobom niezorientowanym w temacie. Rzecz tyczy się faktury tej farby, tutaj tego granatowego koloru. Są zdjęcia w dużym powiększeniu, pokazane, że jest strasznie duża ziarnistość tej farby i w ogóle do czego to podobne i tak dalej. No i tak wiecie co, patrzę i owszem, pod światło, zobaczcie, coś tam widać, że niby jakaś ziarnistość jest, zwłaszcza przy przejściu na czoło, które jest wyraźnie gładsze, ale czy odcień jest inny? No może jest minimalnie ciemniejszy, ale bardzo należy się przypatrywać, bardzo, żeby to zauważyć. To jest to po prostu bzdura i gdybym o tym nie wiedział, wcale bym nie zwrócił uwagi. Mało tego, tu widzimy wyraźnie na rogu lokomotywy wyraźne odcięcie płaszczyzn, ale to wynika pewnie z konstrukcji formy. To jest, czoło jest innym elementem, stąd tutaj widać ten szew. I moim zdaniem to może troszeczkę też taką sztuczną granicę wprowadza, że widzimy to. Pasek tutaj pod dachem, on jest tak mały, że nawet jakby gorzej był wykonany, to by się to nie rzucało w oczy. No i teraz tak, czy to przeszkadza Moim zdaniem nie. Ok, tak jest zrobione i tyle. Dalej kolejne rzeczy. W przypadku lokomotyw Roco zwraca się uwagę na wypukłość napisu. Wezmę tu palcem i czuję, że tu wypukłość też jest. Także nie tylko Roco, ale i Piko robi już te napisy z wypukłością. Rzeczywiście to lekko czuć. Czy to jest problem? Moim zdaniem nie. I teraz tak. Porównajmy sobie tutaj tą lokomotywę z poprzednią wersją, bo to teraz się larum podniosło. No dobra, poprzednia wersja, czyli po właściwym tym pełnym numerze bez kreski 2, model lokomotywy 07 323. Już szybciutko wyjmę. Był unboxing na 100% tej lokomotywy. Znowu sobie pudełko w inne miejsce odłożę. I już, proszę bardzo, mam obie lokomotywy. Zaraz tutaj jeszcze jedną rzecz sobie wezmę. Poczekajcie. Wezmę sobie jakąś folię bąbelkową, żeby nie kłaść tego na twardym tu stole, tylko może na tej miękkiej folii. No i popatrzmy. Stara. Patrzcie pod światło. No i co? Moim zdaniem dokładnie to samo, ta sama faktura, więc to już było wcześniej. Już wcześniej tak było, że to jest inna faktura farby niż na czole. Więc dlaczego dopiero teraz larum? Wypukłość tak samo było. Lokomotywy praktycznie różnią się tylko tym pomarańczowym paskiem, tak zewnętrznie. No i oczywiście szczegółami numer inwentarzowy, tak, tutaj naniesione napisy i tak dalej. No to zwróćmy uwagę jeszcze, czym różni się ta lokomotywa od jeszcze starszego wydania, od modelu 96374, też 303E, która, uwaga, ma numer o jeden mniejszy, czyli to jest 342, tu mamy 343 i nie ma pomarańczowego paska, więc praktycznie powinna być identyczna. To, co mi wyleciało, to nie ma obawy, wyleciało mi opakowanie z dekoderem, po dekoderze Zimo. Trzymam to razem właśnie w jednym pudełku i akurat sobie poleciało. Dobra.
Położę tą lokomotywę obok, no i teraz mamy trzy sztuki. A zanim położę, to wezmę w rękę. Co my tu mamy? Znowu faktura tej farby jest dokładnie taka sama. Odcień tutaj tego granatowego na czole, a z boku też jest inny. Także to było zawsze. Już nie chce mi się sięgać po wersję 4E, bo ona odbiega. Moim zdaniem zawsze tak było. Piko to robi już od dłuższego czasu i nie rozumiem, o co te lary. Ale skoro już mam ten model w ręku, odłożę. Nie wiem, czy to widać na kamerze, może wezmę w rękę bliżej. Ja tu widzę, że jednak te lokomotywy się różnią. Tutaj ten błękitny, to tło jest bardziej zimne, tu jest cieplejsze, ma tak jakby więcej czerwieni w sobie, tego składnika czerwonego bardziej wpada w fiolet. Szarość jest raczej podobna, ale właśnie ten błękitny się różni. I teraz pytanie, czy tak było w rzeczywistości i Piko odwzorowało rzeczywiste różnice między tymi lokomotywami, czy po prostu zmienił się sposób, nie wiem, produkcji, reprodukowania tego odcienia z palety RAL. Nie wiem, pozostaje to dla mnie zagadką i <laughs> ciekawe, jaka jest odpowiedź na to pytanie. Tak jak widzicie, numery lokomotyw inwentarzowe różnią się o jeden. Tu mamy Intercity Zakład Południowy, tu tak samo lokomotywy z Krakowa zapewne. Nie przeczytam napraw rewizyjnych, to jest chyba coś koło 2008 roku, tu 2009 albo 8 na dolnej. Wydaje się, że wszystko to samo. Zresztą to padło już gdzieś tam w internecie, że Piko robi te siódemki Intercity z Krakowa. Dlaczego? Dlatego, że to są te siódemki bez klimatyzatorów i w zasadzie to te jest w stanie odwzorować bez zmiany formy. Po prostu powtarzam, mam nadzieję, że nie przekręciłem opinię przeczytaną w internecie. O, i tak właśnie to wygląda. Trzy lokomotywy obok siebie i tak jak mówię, temat tego malowania granatowego koloru moim zdaniem nie istnieje, było tak zawsze i nie wiem, po co ktoś rozpętuje burzę w szklance wody. Zaprezentowałem Wam trzy lokomotywy w malowaniu PKP Intercity. Jak widzicie, jeśli jest różnica, to może pomiędzy pierwszym tym egzemplarzem, gdzie jest inny odcień błękitu, i to w zasadzie tyle.
Dobra. Ja nie mam nic więcej do dodania. Mogę tylko pokazać Wam na torach, jak jeździ ta lokomotywa. Zaraz to będzie ta, bo tak jak powiedziałem, już mam założony dekoder. Dobra, stoi poprawnie. Dekoder jest już założony. No i tyle w zasadzie. No. Kolejny egzemplarz bardzo popularnego modelu. Sprzedaje się to Piko naprawdę doskonale i to już zresztą no, wydali jakiś czas temu tą wersję 303E. Rozeszła się szybko, zaczęła naprawdę niezłe ceny na aukcjach osiągać. Wydali kolejną i teraz mamy właśnie taką reedycję, której można się było spodziewać, ale nie była wcale specjalnie zapowiadana. O, i tak tu wyglądają te lokomotywy. Jeszcze sobie tutaj może zrobię tą pierwszą. Zrobię sobie jakieś takie zdjęcie na stole. Zjedźmy do poziomu lokomotyw. O, tak to będzie wyglądało, zobaczcie. Tu zabiorę tą lokomotywę, zabiorę moje podręczne szpilki. O, i tyle. Kiedyś oczywiście w tym miejscu będzie bardziej kolejowo, co oznacza, że niekoniecznie będą mogły tu stać lokomotywy, ale póki co teraz niech sobie staną. No dobra, to taką sceną tu zakończę ten film. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam do oglądania innych odcinków serii. Żegnam się z Wami. Cześć.
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.